Chciałbym Państwu zaprezentować, jak powinniśmy postępować w przypadku kolokwium. Otóż po pierwsze ustawiamy szablon rysunku dla S nowy i mówimy, żeby wybrał nam z dysku odpowiedni plik szablonu, czyli pliku z rozszerzeniem DWT. Zastosuj, OK. I wtedy, jak klikniemy nowy, to ma nam wskoczyć nasz nowy szablon. Po pierwsze zapiszmy od razu rysunek jako i też załóżmy, że to będzie na jakimś przygotowanym katalogu GZK i zadanie będzie pierwsze, czyli piszemy ZAD1. DWG sam doda AutoCAD, jak widać tu jest to dodane. Zadania będą podawane na Teamsach jako bloki. Wstawimy blok i trzeba będzie wybrać katalog, z którego to będzie, tak, czyli z którego będzie pokrywane. Mamy taki pliczek, wiemy, żeby go rozbił. Klikamy i wstawiamy określenie punktu i wstawiamy go w koniec, tu w ramkę. To już możemy zamknąć. W ten sposób mamy przygotowane założenia wczytane do swojego rysunku i jest to zadanie pierwsze. Do rozwiązania może nam się przydać na przykład nowa warstwa. Tworzymy ją w ten sposób, że ustawiamy się na warstwie jakiejś, której na przykład chcemy mieć kolor czerwony, no to na czerwoną od razu, chociaż kolor będzie można zmienić. Ale weźmy sobie, że będzie z tej startował. Będzie to warstwa pomocnicza. Pomocnicza bądź konstrukcja. Weźmy tutaj kolor taki fioletowy. Przełączymy na tą warstwę pomocniczą i możemy rozpocząć rozwiązywanie. Zadanie jest przekrój bryły płaszczyzną PQR. W związku z tym jest to typowe zadanie na punkt wspólny trójki płaszczyzn, czyli zaczynamy od rysu i linia i będzie to od koniec do koniec tutaj, czyli przez punkty PR.
Powtórz rysuj linia i pod prawym klawiszem myszki i robimy następną, bo chcemy uzyskać do wyznaczenia krawędzi przecięcie prostej z jej rzutem. Jak zrobimy drugi taką konstrukcję, czyli znowu prosta i ze swoim rzutem, żeby uzyskać te punkty, gdzie się przecinają prosta ze swoim rzutem, to możemy skorzystać z zaokrąglij. Promień jest 0, w związku z tym będzie nam to zaokrąglij wyjdzie nam jako powtórz zaokrągl przecięcie tych linii. Narysowanie krawędzi przecięcia to jest od koniec do koniec. Żeby nam działało w ten sposób, to musimy ustawić lokalizację i wybieramy punkt końcowy, symetria centrum, punkt kwadrant, baza prostopadły styczny. Pozostałe punkty raczej będą przeszkadzać. Oczywiście śledzenie musi być też włączone. Jak mamy już wyznaczoną tą krawędź, no to oczywiście wyznaczaliśmy punkty. Dlatego napiszemy, że tu taki jeszcze trzeba tu Enter, żeby nam tekstu nie obracał i będzie K1 i drugi raz Enter, żeby zakończyć pisanie tekstu. Można skopiować i przerobić, albo jeszcze raz zrobić pisanie tekstu i znowu Enter przy zerze, żeby nie obrócił, i K2. I drugi raz Enter, żeby zakończyć tekst. W AutoCADzie możemy w bardzo łatwy sposób sobie wydłużać linię i tu mamy wydłuż. I teraz tak, różnica jest między AutoCADem 2020 a 2021 taki, że ten startuje od razu do wybrania wszystkich krawędzi do granic przedłużenia. Więc wystarczy nacisnąć i już nam to przedłuży. W 2020 trzeba byłoby Enter napisać, żeby tak samo działać, albo tam jest standardowo, że granice i wtedy wskazujemy, do których krawędzi ma to przedłużać. Od razu tutaj też sobie przygotujemy tak, żeby uciąć te krawędzie, ponieważ będą nam potrzebne pewne fragmenty tej prostej. Więc zastosujemy utnij. No i tutaj możemy uciąć na zasadzie takiej jak to 2001, czyli tu i tu, ale trzeba dwa razy klikać.
A możemy też zrobić tak, że weźmiemy krawędź tnącej, powiemy, żeby ta i ta była tnącą i wtedy za jednym kliknięciem mamy. Potrzebne nam to jest do tego, żeby tutaj wstawić pewne fragmenty już w rozwiązaniu. Może być tu już polilinia na przykład. O, początkowym tu od razu nastawmy szerokość 0.3, Enter, Enter i do tego powtórz od tego końca do tego, czyli żeśmy te fragmenty uzupełnili, ale są to osobne odcinki. Więc teraz możemy zrobić tak, że ponieważ płaszczyzna podstawy jest równoległa do tej płaszczyzny, to przez punkt R możemy poprowadzić równoległą, czyli kopiuj to, złapać za koniec i wstawić tu w koniec. Potrzebujemy na całej płaszczyźnie tą krawędź, w związku z tym wydłuż. I tu, i tutaj trzeba dwa razy kliknąć, bo tutaj właśnie są te ileś tych prostych. W związku z tym nawet lepiej by było tu wybrać granicę i powiedzieć, że do tej granicy i Enter. Tu już żeśmy uzyskali na tej płaszczyźnie pionowej dwa punkty, w związku z tym możemy tą krawędź już tu dokładnie wyznaczyć. Tu jest taka sama płaszczyzna równoległa, w związku z tym kopiuj i Enter i w koniec. Oczywiście trzeba tu dojechać do końca płaszczyzny, w związku z tym trzeba to przedłużyć, czyli wydłuż, no i znowu jest kilka, no to do granicy, czyli do tej, Enter i mamy. Tu mamy już na jednej płaszczyźnie, czyli polilinia i od końca tej do końca tutaj. Tu mamy równoległą płaszczyznę, w związku z tym kopiujemy tą krawędź i stąd do tego. Tu jest za długo, więc utniemy.
I wybierzemy, co ma ciąć. Ta krawędź ma obciąć i mówimy, że to ma być skrócone. Tutaj dorysujemy polilinię od tego końca, bo tu już jest na dwa punkty na jednej płaszczyźnie. Taki sam przebieg krzywej jest na tej płaszczyźnie, bo jest równoległa, czyli kopiuj i mamy już na tej przedniej płaszczyźnie. Trzeba dojechać do końca do krawędzi, czyli wydłuż i znowu granica dotąd, enter i wydłużamy. Na tej pochylonej płaszczyźnie wyznaczymy krawędź przez to, że skopiujemy tą górną krawędź i tu w tym punkcie, gdzie przechodzi, ponieważ dwie płaszczyzny są równoległe, to krawędzie są równoległe, no to wyznaczyliśmy tą krawędź przecięcia tej nachylonej płaszczyzny z płaszczyzną podstawy. W związku z tym mamy punkt wspólny trójki płaszczyzn, tu jest trochę za długo, będzie go ciężko łapać, więc go utniemy. I teraz możemy narysować krawędź z tą płaszczyzną, czyli załóżmy linia będzie odtąd do końca. Wydłużymy do tamtej, ale to nam jest potrzebna jako polilinia, czyli tu sobie narysujemy polilinię od tego do tego punktu. Tu na górze możemy to postąpić w ten sposób, albo skorzystać z tego punktu wspólnego trójki płaszczyzn, czyli stąd do końca, no i wydłużyć, ale to jest na tej tylnej płaszczyźnie, więc tutaj nam potrzebna jest polilinia, ale do końca tej. O. No i to jesteśmy na górnej płaszczyźnie i mamy do końca tej. To co prawda jest równoległa do podstawy, w związku z tym można było tą krawędź sobie zaznaczyć już jako początek, czyli skopiować równolegle do punktu P. I teraz jak zrobiliśmy to polilinią, to możemy zedytować i powiedzieć, żeby dołączył do tej polilinii pozostałe fragmenty.
I tak. I mamy już otwórz, czyli nam zamkniętą polilinię mamy, czyli całe nasze rozwiązanie jest zamkniętą polilinią. W związku z tym możemy się przełączyć na kreskowanie, wyłączyć te niewidoczne i założenia oraz pomocniczą, co nam da jeden zarys zamknięty. Możemy to zakreskować. ANSI jednym kliknięciem mamy. Możemy przeskalować na przykład na 0,5. Będzie gęściej. Możemy obrócić kąt, zmienić, także tutaj jest pewna swoboda. Włączymy teraz pozostałe warstwy. Dlaczego wyłączałem warstwy? No bo by mi przeszkadzały przy kreskowaniu i musiałbym wskazywać wszystkie pola, które były między nimi, a tak to było dużo prościej. No i cóż, zapisać, zamknąć, wysłać na dysk sieciowy.